ZagrajnikTV.
Halo, dzień dobry. Witajcie na porannej kawusi. Witam wszystkich. <coughs> Cały czas troszkę przeziębieni, to jest masakra, słuchajcie. Jakieś japońskie choróbsko, jakiś japoński kaszel nas dorwał, który się nie kończy. <clears throat> Witam tych, którzy się zebrali. Ja wiem, że ktoś tam już jest. Tak, jest Łukasz, jest i Bącki, jest i Marit. No dzień dobry, witam Śpiocha. Tak, słuchajcie, opóźniłem się pół godziny, miałem kłopoty techniczne, ale w końcu udało się wszystko ogarnąć, więc wybaczcie ci, którzy czekali tam na przykład te pół godziny dłużej. Pewnie nikogo takiego nie było, ale jeżeli ktoś taki był, to przepraszam z tego miejsca. Dzień dobry, Agata Rokicka, siemanko kozioł.pl. Słuchajcie, w międzyczasie, jak się opóźnił ten live, to w ogóle kawcie. Macie kawcie? Bo to, w sensie, oczywiście to nie jest obowiązkowe, można nie pić kawci dzisiaj, jeżeli ktoś nie chce. No ale oczywiście zachęcam. Ja jak zwykle. To jest po prostu najłatwiejsza opcja. Czarna z mlekiem. W sensie robisz na automacie czarną i dolewasz troszkę mleka. Nie bawisz się w jakieś flat white, jakieś cappucciny, bo trzeba potem myć ten, wiecie, ten wężyk od mleka i tak dalej. Po prostu dolewasz na końcu trochę mleka i nara, nie? Oczywiście czasami piję też bez mleka, szczególnie dripa piję zawsze bez mleka, ale taką z automatu lubię napić się z mleka. Ja czekałem, mówi Marit. No to Marit, z tego miejsca przepraszam cię najmocniej, że musiałeś czekać, ale już jest. <coughs> W każdym razie, słuchajcie, w międzyczasie, w oczekiwaniu, jakaś wyjątkowo dobra kawa jest. Ja muszę pić mocniejszą. Ale dzisiaj w każdym razie w oczekiwaniu na tego live'a pomyślałem sobie, że może warto podjąć taki jeden konkretny temat, który w szczególności mnie zainteresował. Mianowicie pojawiły się plotki, czy liczy się Energol, można pić co chcecie, słuchajcie, oni tego nawet nie sprawdzają tak naprawdę, więc spoko. W każdym razie pojawiły się plotki, słuchajcie, na temat tego, że PlayStation pracuje nad nowym PSP, nad nową konsolą przenośną. I mnie w ogóle te plotki umknęły. Ja generalnie nie lubię tych plotek o konsolach, bo to z reguły jest jedna wielka ściema i nic z tego nie wynika. Najgorsze są te o Switchu, rzecz jasna, znacie mój pogląd na plotki na temat Switcha, ale słuchajcie, akurat ta plotka troszkę mnie zaintrygowała i pomyślałem sobie, że można ją wykorzystać jako dobrą okazję do tego, żeby troszkę dzisiaj pogadać sobie o PSP generalnie i o tym, jaka była przygoda Sony, jeżeli chodzi o konsolki przenośne, o tym, jaka była nasza przygoda, jeżeli chodzi o konsolki przenośne. A myślę, że jest to dzisiaj temat w szczególności aktualny, dlatego, że no nigdy chyba jeszcze, no nie, może to złe określenie, ale nigdy jeszcze od czasu największego boomu na konsolki przenośne i myślę, że ten boom miał miejsce w czasach W czasach DS-a, tak sobie myślę, to jeszcze nigdy od tamtego momentu nie było tak wielkiego szału, podobnego szału na konsolki przenośne. No bo dzisiaj, słuchajcie, i myślę, że w dużej mierze właściwie w większości za sprawą dwóch urządzeń, czyli w pierwszej kolejności Switcha, który w ogóle rozpoczął cały ten boom i wkrótce prawdopodobnie będzie najbardziej popularną konsolą w całej historii. Myślę, że to jest jak najbardziej w zasięgu Nintendo, bo zostało jeszcze chyba tylko do pobicia ich własna konsola, czyli DS i właśnie PlayStation 2 i to tam jest jakieś chyba 10 czy 15 milionów sztuk. To jest w zasięgu Switcha, tak sobie myślę. W każdym razie na początku za sprawą właśnie Switcha, a następnie za sprawą Steam Decka, który od paru lat istnieje i stworzył de facto od zera modę na takie mobilne granie, ale nie na laptopach, jak ja to właśnie teraz robię, jak wczoraj byłem na przykład na live'ie z Indiana Jonesa, pozdrawiam każdego, kto był obecny, ale granie sobie niby na PC, ale jednak w formie takiej konsolowej, nie? Czyli po prostu małe, przenośne urządzenie, no nie takie znowu małe, nie takie może przenośne, ale i tak bardziej przenośne niż laptop. I słuchajcie, myślę, że Sony miało taki moment, o Jezu Boże, miałem Streamlabsa wyłączyć, czekajcie, ja tylko go włączę, bo już nie jest w ogóle potrzebny. Już nie macie lewa sponsorowanego z Nvidią, Boże, z Nvidią, z Bethesdą, więc już nie musi być cały czas widoczna reklama Indiana Jonesa. W każdym razie, słuchajcie, ja to będę włączał, będę wam mówił. Myślę, że Sony miało takie poczucie, powicie, nie? Powicie miało taki pogląd, że już nie będzie wchodzić do tego biznesu konsol przenośnych. No bo ustalmy, że nie wyszło im to za dobrze, nie? Vita niestety jest wielką porażką i jest ten w ogóle film mój na ten temat, który polecam zobaczyć każdemu, kto jeszcze nie widział. To jest stary, ma już parę lat mocno, ale uważam, że fajnie udało się tam podjąć ten temat Vity i pokazać właśnie, co tak naprawdę potem, to dosyć długi materiał, a temat jest złożony, ale myślę, że udało mi się ugryźć, dlaczego Vita się nie udała. Oczywiście na ten temat można całą pracę naukową wypisać. Siemanko, Global, dzień dobry. Tak, timing dobry. Tak, idealny timing, jeżeli chodzi o tę reklamę Streamlabsa. W każdym razie myślę, że Sony miało kiedyś taki pogląd, no bo dużo czasu już minęło, słuchajcie, od premiery Vity, nie? No, jejku, nie pamiętam już dokładnie ile, czekajcie, ja może przełączę już na przeglądarkę i będziemy sobie przeglądać na przeglądarce, słuchajcie, rzeczy, bo to chyba najwyższy czas. Zobaczmy PS Vita, kiedy ona... 2013? Tak mi się... 11! To była premiera, była 11? Bez kitu. Tak, słuchajcie, 2011, czyli już 13 lat. No to <coughs> to chyba jest, słuchajcie, dość dobry dowód na to, że Sony dawno temu już zarzuciło koncepcję tak naprawdę robienia konsol przenośnych. A no, słuchajcie, ja jestem zdania, że Vita to był w ogóle rewelacyjny sprzęt i pewnie nie jestem jedyny. Ja ją kupiłem długo, długo po premierze, dlatego że po prostu dla mnie ona była za droga na premierę i to była dużo, dużo za droga.
Tak naprawdę, słuchajcie, była absurdalnie droga w tamtych czasach, w mojej opinii, ale też nie bez powodu, bo była naszpikowana techniką, naszpikowana najróżniejszymi możliwościami. Ten panel tylni wykorzystany bodajże chyba w dwóch grach. Świetny ekran OLED, mnóstwo jakichś czujników, no i moc tej konsolki. To wszystko oczywiście uzasadniało tę wysoką cenę, ale nie zmienia to faktu, że była ona wysoka. Myślę, że to był pierwszy, czy tam jeden z wielu problemów na start tej konsolki, że po prostu była za droga, zbyt potężna, niepotrzebnie tak potężna. Więc ja w Vitę na premierę nie grałem, właściwie to ja ją kupiłem wtedy, kiedy ona już była martwa, kiedy już hashtag nikogo, a to dosyć szybko nastąpiło, że ona hashtag nikogo, a ja ją kupiłem chyba tam 5 lat po premierze, głównie ze względu właśnie na Personę 4 Golden. Tak, ona miała OLED, jeden z pierwszych OLEDów, ale tam jeszcze nie było pełnej czerni, natomiast to był OLED już, to była pierwsza generacja OLEDów, nie, takich przenośnych. Siemanko Karol Nowak, dzięki, że jesteś, miło mi, że się pojawiłeś, jak zwykle twoja obecność jest ważna. W każdym razie, słuchajcie, Vita, powiedzmy, ona już była dosyć szybko spisana na straty, ale ten taki, tę taką, powiedzmy, historię Sony z konsolkami przenośnymi i tą konsolą, która tak naprawdę w ogóle dała Sony odwagę na to, żeby robić Vitę, była oczywiście PSP, czyli ta ich pierwsza konsola przenośna, która, no ustalmy, słuchajcie, PSP to było, czy jest jakiś fajny cel PSP, zobaczmy. PSP to była konsola, którą kupiłem rok po premierze i, o właśnie, puśćmy sobie to w pętli. To jest konsola, którą kupiłem rok po premierze, słuchajcie, zbierałem na nią przez ponad rok. Sprzedałem jeszcze jakieś tam inne swoje rzeczy, pamiętam, znajomym, jakieś, chyba mojego starego w ogóle Game Boya Szaraka. No, dzisiaj to z perspektywy dzisiejszego dnia to może nie była zbyt dobra decyzja, bo dzisiaj już nie mam starego Szaraka, no ale nieważne. W każdym razie całe moje kieszonkowe, wszystkie jakieś pieniądze, jakie dostałem z jakichś różnych okazji, mówiłem, nie kupujcie mi prezentów, dawajcie mi pieniądze, bo miałem taki konkretny cel, chcę kupić PSP, nie? I kupiłem go rok po premierze, no i uważam, że PSP w tamtych czasach to była konsola, która totalnie ryła beret możliwościami technicznymi. I jednocześnie, mimo tego, że była kosztowna, no kosztowała około 1000 zł, to uważam, że ta cena była bardziej uzasadniona. No tu już mamy Vitę. <coughs> Bardziej była mimo wszystko taka reasonable ta cena, nie? Sensowna. I PSP oczywiście też miała swoje problemy, bo ta konsola zaczęła potem bardzo cierpieć z powodu piractwa i tak naprawdę no gdzieś tam każdy się tego przyczynił, w szczególności w Polsce, bardzo łatwo było ją spiracić i ten między innymi nośniki optyczne, te całe UMD-ki, czyli Universal Media Diski, które miały uchronić tę konsolę przed piractwem, niewiele dały, więc ona ostatecznie, mam takie poczucie, że Sony kończyło tak naprawdę cykl życia PSP z takim poczuciem, okej, tym razem nie wyszło do końca tak, jak mogłoby wyjść, bo jednak za dużo straciliśmy na piractwie, mimo tego, że to nie był flop, nie? To nie była jakaś totalna porażka, ale nie był to flop. Natomiast też nie było takiego poczucia, rozbiliśmy bank, nie? No bo jednak było takie przekonanie, panowało, że PSP przegrało z DS-em. I generalnie Patrząc na liczby, na pieniądze, ale też tak po prostu, no większość graczy może poza Polską. Polska była takim bastionem PSP, ale na świecie na jednego gracza PSP przypadało paru graczy DS-a, nie? Więc jakby było takie, no panowało przekonanie, PSP przegrało tę generację, ale nie było tak źle. Następnym razem się uda. No kolejnym razem nie wyszło i to jest pewnie powód, dla którego Sony przez tak długi czas już w ogóle nawet nie przebąkiwało niczego na temat żadnej konsoli przenośnej, no bo PSP nie wyszło tak dobrze, jak mogłoby wyjść, a Vita nie wyszła w ogóle, nie? No więc nie ma co włazić do tej rzeki po raz kolejny. Ja wiem, że to w sumie nie tak się tłumaczy, ale nieważne. W każdym razie potem w ogóle było takie przekonanie, to pewnie pamiętacie, że już w ogóle mobilne granie upadło, bo są telefony i po co grać, po co kupować osobny, dedykowany sprzęt do grania w gry, skoro mamy telefon, każdy ma telefon, który jest wielokrotnie potężniejszy od wszystkich tych konsol, nie? Ja pamiętam czasy, jak zaczęły się pojawiać pierwsze telefony dużo potężniejsze od PSP i ja byłem taki, ale jak to? Jak to? Konsola, moja kochana konsolka nie jest już najlepsza na świecie? Bo ja naprawdę byłem przekonany, że to jest najlepsze w ogóle urządzenie przenośne ever, nie? I szczerze mówiąc, ja od początku czułem, że to nie będzie tak działać, bo te telefony, które miały nam zastąpić konsolę, one nie miały fizycznych guzików, tak? One były dotykowe i zresztą pomijam ten fakt, że niewygodnie się gra w mojej opinii większość gier, które nie są stricte dedykowane urządzeniom przenośnym, znaczy urządzeniom mobilnym, takim jak telefony, to większość tych gier, normalnych gier gra się bardzo słabo, bez fizycznych guzików. To jest moja opinia. Nie wiem, co wy tam uważacie. Piszcie oczywiście śmiało, za chwileczkę się odniosę do tego, co piszecie. Natomiast więc ja nie byłem przekonany do grania na telefonach i moje PSP było w użyciu dużo, dużo dłużej niż tak naprawdę wynikałoby z cyklu życia tej konsoli. Ja jeszcze grałem na PSP, jak już Vita wyszła, a potem jak wyszła Vita, no to wiadomo, długo ogrywałem Vitę. No i potem wyszedł Switch. Nintendo po raz kolejny jakby poszło wbrew wszystkim trendom, pokazało, że ciągle jest popyt na to granie mobilne. No o tym już mówiliśmy, granie przenośne. I przechodzimy do tych ploteczek. Ja zapisałem sobie po prostu New Portable Sony. I wyszło mi na to, że już pierwsze plotki były w ogóle gdzieś w okolicach maja. I tu Pure PC mówi, że w ogóle mi to ominęło, że Sony może pracować nad konsolą PlayStation Portable. Tylko nie wiem, czy to nie były plotki, które... Aha, okej, nie, wtedy już był Portal. Dobra. Ja myślę, że w ogóle Portal to jest taka konsola, która... Dużo osób oczywiście tam pukało się po głowie, jak ten Portal został zapowiedziany, po co w ogóle taka konsola, która służy wyłącznie do streamingu i niczego więcej. Ja z tego co wiem, Sony nie mam Portala. On coś tam zaczął z tą konsolą zmieniać, że teraz da się na niej więcej rzeczy uruchamiać, powiedzmy, fizycznie na niej, a nie tylko wszystko streamować, bo tam poodblokowali ten soft. Ale myślę, że w kontekście tych nowych plotek, a te plotki, słuchajcie, są podawane przez jakieś takie duże portale, na przykład tutaj The Verge, albo na przykład IGN, albo tu jeszcze gdzieś było, słuchajcie, ta informacja przez Bloomberga. Ja do Bloomberga nie mogę wejść, bo nie mam jakiegoś tam abonamentu, więc nie poczytałem sobie Bloomberga. O, udało się. A dobra, tu się okaże, że się nie da pewnie za chwilę, no właśnie. Nieważne, chodzi o to, słuchajcie, że te plotki podają duże, duże portale, nie? Które mają jakąś renomę.
W związku z tym myślę, że wyjątkowo coś może być na rzeczy. Ja się nawet nie chcę za bardzo wdawać w te plotki tak naprawdę, bo tutaj oczywiście podaję, że to jest jakieś w miarę pewne źródło i że między innymi, że ta konsola miałaby możliwość odpalania gier na PS4 i tam z tego co czytałem, to w ogóle to główna atrakcja tych newsów. Bo oczywiście newsy są różne, wiecie, jak to z plotkami. Każdy gdzieś tam portal tę plotkę jakoś sobie przetworzy i troszkę inaczej ją poda dalej. No ale jedną z tych, których czytałem, było to, że to nowe niby PSP 2 miałoby odpalać gry z PS4. I w ogóle powiem tak, w mojej opinii, jeżeli kiedykolwiek Sony miałoby, już tam nie wnikając zbytnio w tę treść tych różnych plotek, bo ich jest milion, ale synteza tego jest taka, że być może Sony pracuje nad nową konsolą, która może mieć dużo możliwości. Znając Sony, pewnie pójdzie bardziej w moc, aniżeli w innowacje, no bo Sony takie już jest, nie? To nie jest Nintendo, które próbuje dziwnych rzeczy i Sony już to zrobiło dwa razy, i z PSP, które było w swoim czasie potężne i było dużo mocniejsze, jeżeli chodzi o bebechy niż DS, i z Vitą, która w ogóle ryła beret pod względem tego, jak duże miała możliwości techniczne. Teraz wyszło PS5 Pro, które kompletnie nie dało nam żadnej innowacji, ale jest niesamowicie mocną konsolą, więc myślę sobie, że jest bardzo prawdopodobne, wiarygodne, że gdyby powstało kiedyś coś a la PSP 2, czyli konsolka przenośna od Sony nowa, to ona też szłaby w moc, nie? I okej, to nawet nie byłoby takie złe, gdyby, chociaż uważam, że kompletnie nie to jest punktem i nie to, to nie jest point, that's not the point of, wiecie, mobilnego grania, nie? No ale załóżmy, że pójdą w tym kierunku, to absolutnym strzałem w stopę byłoby po prostu reklamowanie tej konsoli, moim zdaniem, jako konsoli, która odpala gry z PlayStation 4. Słuchajcie, z wielu powodów. Po pierwsze, oczywiście to byłby fajny feature, jako jedna z opcji, że możesz sobie odpalić gierki ze swojej biblioteki. Ale po pierwsze uważam, że to by się nie opłacało, bo albo trzeba by kupować te gry po raz kolejny na tę konsolę, <clears throat> na co wiele osób pewnie by nie poszło, no bo jednak te gry są już ograne, słuchajcie. PlayStation 4 wyszło wieki temu, 2013 czy 2012 rok, nie? Więc jakby już każdy w to zagrał, na każdy możliwy sposób, więc gdyby to miała być główna atrakcja, to kompletnie nie jest żadna atrakcja. Czekajcie, napiję się. Natomiast gdyby to miało być feature i możliwość odpalania swojej biblioteki, no to na starcie znowu byłoby ta kolejna konsolka Sony, na którą by się nie sprzedawały gry tak naprawdę. No bo jakby pewnie dużo osób kupiłoby tę konsolkę tylko po to, żeby grać w te gry, które już dawno ma, nie? Więc i ta opcja, i ta opcja moim zdaniem jest zła. Ewentualnie mogłaby to być, w mojej opinii, wysoka moc obliczeniowa takiej konsolki, która dawałaby nam gry typu PlayStation 4, czyli O podobnym potencjale technicznym, ale inne gry. Oczywiście czasami coś można by tam przeportować, ale generalnie Sony musiałoby zadbać o to, z czym zawsze miał największy problem. <coughs> Czyli po prostu z dostarczaniem nowych gier na swoją nową, nie będącą główną platformę. Bo Sony ma taką tendencję, że porzuca swoje platformy, tak? I tak było z Vitą, tak było w pewnym momencie z PSP, pod koniec cyklu życia tej konsoli, gdzie już bardzo mało było tak naprawdę takich dużych gier, a mogły jeszcze się pojawiać, na DS-a dużo, dużo się pojawiały. Tak było z PlayStation VR 2 niedawno, nie? Więc Sony ma taką tendencję, że porzuca swoje platformy, nie jest w stanie tak naprawdę utrzymać tempa, które samo narzuca w pierwszych dniach premiery, czyli narzuca tym tempem jest to, że odpalamy super nową konsolkę, która będzie miała niesamowite możliwości, no widzę na przykład PlayStation VR 2 ostatnio, nie? Ale będą się działy świetne rzeczy, potem okazuje się, że na początku sprzedaż nie jest aż tak dobra i Sony zamiast coś z tym robić, starać się jakoś uratować tę sprzedaż, po prostu macha ręką, mówi, a dobra, walić, nie? I robi jeszcze jakieś takie pożegnalne, jakby nawet nie ratunkowe, a totalnie właśnie pożegnalne ruchy na zasadzie, dobra, to tam jak już macie to PlayStation 2 VR i tak nie macie nowych gier od nas, to sobie to odpalcie na PC-cie, nie? No bo tam dali tę możliwość odpalenia na PC-cie. A ja jestem zdania, że nawet mimo pewnych fajnych możliwości PlayStation VR 2, to jednak fakt, że jest to uwiązane kablem, gdy dzisiaj większość posiadaczy VR ma Metę, ma Questa i to nie bez powodu, dlatego że nie chce mieć kabla. To był taki ruch, który właściwie no nikt nie kupi PlayStation VR po to, żeby na nim grać na komputerze. Przy okazji można, ale to jakby w ogóle nie ratuje tej konsoli, nie? <coughs> Szybkie pytanie off topic. Co sądzisz o cloud gamingu, na przykład GeForce? Ostatnio, słuchajcie, dosłownie szwagier gra sobie teraz na cloud gamingu na Nvidia GeForce Now i rewelacja, rewelacja. Zero input laga, zero jakichś artefaktów. Jeżeli ktoś tylko ma mocne połączenie najlepiej kablowe, działa to spoko. A to też jest dobry argument w ogóle, dobra info, dobra jakby taki uwaga, że oczywiście taka konsola też mogłaby być mocno nastawiona przy okazji cloud gaming, ale też musiałaby to być opcja. Natomiast najważniejszą rzeczą nowej konsoli przenośnej, i ja naprawdę kibicowałbym takiej konsoli, ja bym bardzo chciał, żeby wyszła nowa konsola od Sony przenośna, bo jestem wielkim fanem PSP i fanem Vity też jestem. I jestem fanem Sony. Uważam, że Sony zawsze robi fajne sprzęty i w ogóle uwielbiam PlayStation 5. Ja wiem, że teraz jest taka moda na narzekanie na PlayStation 5, bo mało nowych gier. No ja mówiłem ostatnio, że traktuję PlayStation 5 jako moją główną, dużą konsolę do grania w duże gry, więc ja tam nie potrzebuję tylko eksów. I na PlayStation 5 gra mi się mega wygodnie, właściwie w każdą grę, nie tylko w eksy, nie? Więc jestem fanem PlayStation i z ogromną ochotą zobaczyłbym, słuchajcie, nowe PlayStation Portable. Myślę, że w ogóle to mogłaby być nazwa. Myślę, że PSP 2, PlayStation Portable 2 to mogła być nazwa, którą oni mogliby użyć, bo to ciągle jest gdzieś tam silna marka, przy okazji jest to mega opisowe. Czym jest Vita? Nie wiadomo, tam oni tłumaczyli, że to Vita to z jakiegoś hawajskiego czy jakoś innego. <clears throat> A Portable po prostu przenośne, każdy wie o co kaman od samego początku, nie?
Więc ja bym z chęcią taką konsolkę przytulił, takie PSP 2, ale na nią musiałyby być gry. To jest absolutnie najważniejszy warunek. To musiałaby być gra, znaczy konsola, na którą gramy w gry, które są unikatowe dla tej konsoli. To, co nam oferuje Switch. I oczywiście ja dużo gram na Switchu także w porty. Im dłużej mam Switcha, tym więcej gram w porty, bo też z czasem, no ta konsolka już, wiecie, cykl życia Switcha trwa już tych kilka lat, może ktoś powie, że za długo. I stosunkowo coraz mniej powoli robi się takich gier first party od Nintendo bezpośrednio. Ja i tak większość z nich ogrywam, chociaż nie wszystkie, na przykład ostatnie Mario Luigi w ogóle nie interesuje. Może kiedyś to ogram, jak na wyprzedaży kupię. <coughs> Wybaczcie mi. <clears throat> Natomiast ogrywam oczywiście na Switchu także porty i to jest spoko opcja, ale to jest zawsze jako dodatek. A Vita to dosłownie łacina. No dobra, to łacina, niech będzie cholipka. Ja wiedziałem, że to jest jakieś tam słowo, nie? Jakoś tego nie robiłem teraz nie robiłem teraz jakoś researchu pod to. W każdym razie konsola przenośna, każda konsola może wyjątkiem być konsola stacjonarna. Ja tu jestem tego przykładem, tak mi się wydaje, bo jednak tutaj konsola stacjonarna konkuruje bezpośrednio z PC-tami, które są bardzo kosztowne, ale konsolka przenośna na start konkuruje z innymi już teraz bardzo wieloma konsolami przenośnymi, a jest ich dużo. Przede wszystkim Switchem, Switchem 2 niedługo, Steam Deckiem, Steam Deckiem 2 niedługo, całą masą różnych innych konsolo PC-ów. Więc jeżeli PSP weszłoby po prostu z silnym sprzętem, a mamy obecnie dużo silnych sprzętów, mocnych sprzętów, te wszystkie konsole PC, które przegięte totalnie, gdzie na baterii działają przez godzinę, no to byłoby to RIP, gdzie ja też w ogóle uważam, że konsola przenośna powinna mieć komfort konsoli właśnie, powinna mieć przede wszystkim długi czas trzymania na baterii. No i najważniejsze, gry, gry, gry i jeszcze raz gry. W związku z tym, całe to moje gadanie tutaj mógłbym chyba podsumować tym, że tak naprawdę uważam te plotki na temat potencjalnego PlayStation Portable 2 za mocno niewiarygodne. I nawet mimo tego, że pewne rzeczy się tak składają do kupy, pewne klocki się układają, że tutaj był ten portal, być może chcieli badać grunt, że teraz jest moda na tę konsolę i tak dalej, nadal uważam, że wejście obecnie z nową konsolą w ten rynek byłoby mega ciężkim zadaniem. I nie jestem przekonany, czy Sony tak naprawdę obecnie, kiedy jest w takim może nie dołku, ale no nie no, w sumie w lekkim dołku jest Sony, kiedy musi troszkę ratować swoje główne IP, swoje główne konsole i tak naprawdę trochę zawalczyć tak naprawdę o to, żeby w ogóle więcej osób chciało kupić PlayStation 5, bo ciągle to nie są jeszcze wyniki, jakie chyba w pełni zadowalają tę firmę. Kiedy zaliczyło ostatnio parę wtop finansowych na różnych polach, to nie jest najlepszy moment dla Sony, żeby wchodzić z kolejnym sprzętem w bardzo trudny rynek. Stąd ja, szczerze mówiąc, nie wierzę w te plotki, traktuję jako totalnie plotki. Oczywiście może okazać się, że nie mam racji i za tydzień okaże się, że nowe PSP 2 i będzie super, ale i wtedy będziecie się ze mnie śmiać, będziecie mówili, haha, zagrajnik, co ty tam pitoliłeś, jakieś głupoty. A jednak ja w to nie wierzę i to jest moja opinia na ten temat. Ciekaw jestem waszej, piszcie w komentarzach, <coughs> No, siemanko, Kokosanek, cholipka, oczywiście, że powiem cholipka. Też uważam, że ciężko będzie im się przebić z tym sprzętem, naprawdę nie wiem, co musiałaby mieć taka zabawka. O, Mateusz Pluciński powiedział, że zacząłem Hogwarts Legacy. Zarąbiście. Nie, na czym grasz? A ja właśnie gram w tym momencie na Switchu po raz kolejny w tę grę i cały czas bawię się doskonale. Czasami włączam sobie na Switchu Hogwarts Legacy tylko po to, żeby połazić po tym zamku. Serio. Cały czas tak mam. No dosłownie 2 dni temu włączyłem i grałem. Rewelacja. Rewelacja. To byłoby chyba działanie na chybił trafił, a już prędzej zrobią coś jak Steam Deck, Asus ROG Lite Legion Go niż Switch. No właśnie, tylko czy jest jeszcze miejsce i zapotrzebowanie na kolejną tego typu konsolę tak naprawdę, nie? Co będzie grą startową Switcha 2? Na pewno będzie to jakiś nowy Mario. Jestem tego absolutnie pewien, że będzie to kontynuacja Odyssey. Plus myślę, że bardzo prawdopodobne jest na konsolę na Switcha 2 na wstępie nowe Mario Kart, które jestem przekonany, że już powstaje i będzie super, i będzie super. No, zresztą tutaj z kolei badaniem gruntu, czy jest zapotrzebowanie na nowe Mario Kart, w mojej opinii był ten Season Pass. Bardzo udany, uważam. Bardzo fajnie wyceniony, gdzie doszły te nowe, nowe lokacje, nowe mapki i chyba się udało, chyba to udowodniło, że zresztą jakby wyniki sprzedaży, najlepiej sprzedająca się gra na Switcha, szósta najlepiej sprzedająca się gra w historii, nie były dość wystarczające. To był taki kolejny dowód na to, w mojej opinii, że jak najbardziej jest zapotrzebowanie na nowe Mario Kart, więc to też może się pojawić na premierę. No, siemanko Albert, ty mówisz siema, ja mówię papa. Słuchajcie, bo tak oto zakończył się ten live, 20 minut minęło, nawet troszkę ponad, dokładnie 24 minuta leci, więc dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że wypiliście kawusię. Moja kawusia się jeszcze dopija. No, i akurat kończę dopijać i będzie git. Zelda pewnie będzie później, nie na start, tak mi się wydaje, że Zelda będzie nie na start. No, słuchajcie, to co? Ja idę pracować nad filmem, w tym tygodniu będzie filmów co najmniej 2, a może nawet 3, zobaczymy. I oczywiście widzimy się na kawusi w piątek. Życzę wam miłego tygodnia w pracy, w szkole, w życiu. Trzymajcie się, do zobaczenia, papatki, cześć!
Zagrajnik TV.